Cześć kochani, witam się z Wami z kuchni. Tym razem dzisiaj się wzięłam za gotowanie. Niewiele czasu mi zostało, tam już się robi zupka z fasolki szparagowej, fasolkowa. Tutaj mam ciasto na naleśniki, będę za chwileczkę je smażyła. Patelnia już mi się rozgrzewa. A ja tak stwierdziłam, że odpalę kamerę i trochę do Was pogadam. Nie mam w sumie teraz żadnego filmu, ale dzisiaj zrobię Wam test szamponu w kostce tego Natural, także tylko że nie teraz, a wieczorem, więc będziemy robić nagrywki w łazience. Byłam dzisiaj u kosmetyczki, także mój dzisiejszy dzień rozpoczął się o godzinie 6 rano. Wstałam, wypiłam dosłownie łyk kawy, poszłam się ogarnęłam, zrobiłam makijaż, zabrałam Azji, poleciałam najpierw do sklepu, kupiłam pieczywo na śniadanie, później wróciłam, zabrałam Azji, poszliśmy na spacer. Poszłyśmy, bo to przecież dwie dziewczyny. Poszłyśmy na spacer. Zostawiłam Azji w domu, poleciałam do lodziarni, przygotowałam wszystko, żeby Nikola mogła spokojnie o 10 otworzyć. Z lodziarni wyszłam w pół do dziewiątej, wróciłam do domu, zjadłam śniadanie, na 9 pojechałam do kosmetyczki. Jak widzicie, wszystko z zegarkiem w ręku. Po prostu miałam czas dzisiaj wyliczony tak na maksa. U kosmetyczki oczywiście ploteczki, ploteczki, jak to zazwyczaj u kosmetyczek bywa. Paznokcie zrobiłam, dzisiaj już byłam zdecydowana na taki neonowy, pomarańczowy kolor, bo już tego koloru w zeszłym roku miałam, chyba nie miałam, 2 lata temu na takie neonowe kolory malowałam paznokcie, a później jakoś tak się zabrałam za te czerwienie i w tym roku stwierdziłam, że nie, już kiedy jak nie w wakacje takie neonki nakładać, więc dzisiaj tak, na paznokciach już zrobione, pomału się szykuję do Ksawerego wyjazdu, pakujemy pomału rzeczy, znaczy pakujemy, pranie musiałam zrobić, żeby wszystko poprasować. Jeszcze dzisiaj muszę poprasować, mam nadzieję, że to pranie mi wyschnie, bo u nas jest po prostu tak fatalna pogoda. No powiem Wam szczerze, że te lato jest po prostu beznadziejne. Naprawdę. Raz leje, raz słońce świeci. Wczoraj było zimno, nie wiem ile, 15-17 stopni było. Naprawdę nie dość, że w lodziarni ruch fatalny, ale słyszałam, że w innych lodziarniach jest dokładnie tak samo. Po prostu spadek niesamowity i to obstawiam, że wszystko przez tą pogodę, bo pogoda jest naprawdę beznadziejna. Tak, o, z łopatką do Was będę gadała.
Nie wiem jak w waszym regionie, ale u nas naprawdę jednego dnia, tak jak wczoraj było zimno, dzisiaj już jest troszeczkę cieplej, ale raczej na krótkie spodenki nadal za zimno. Ale z drugiej strony już teraz jest pochmurno, robi się ciemno i obstawiam, że będzie padało. Na jutro w ogóle ma lać. My, mówiłam wam, że my na sobotę mamy plany. Ksawery wyjeżdża w piątek, Nikola w sobotę też jedzie na osiemnastkę do kolegi. I my również mamy na sobotę plany. No ale jak taka pogoda będzie, no to niestety nigdzie nie pojedziemy, bo my się w sobotę umówiliśmy na kajaki. Ja nigdy w życiu w kajaku nie pływałam. Powiem szczerze, że mam małego cykora. Wiem, że słyszałam, że to jest fantastyczna zabawa. Ksawery w zeszłym roku, jak był na obozie sportowym, to właśnie byli na kajakach i mówił, że jest fantastycznie. Ja się po prostu boję, bo wiecie, mój mąż a ja, my we dwoje w jednym kajaku, niby zawsze cięższa osoba idzie na tył, ale mój mąż jest ode mnie ponad 2 razy cięższy. No może już nie ponad, bo mi się trochę przytyło. Dobra, ale 2 razy cięższy jest na 100%, więc wiecie, ja bym nie chciała, żebyśmy my na tym kajaku wyglądali tak, nie? Mój mąż i ja. Bo to będzie jak na motorówce, jak on zacznie jeszcze naginać tymi no, wiosłami. Śmieszne, nieśmieszne, ale wiecie, no jak jest taka duża różnica w wadze, to też obstawiam, że to się na kajaku, moja wyobraźnia tak działa, że to się na kajaku też jakoś odbija. Poczekajcie, muszę sobie wziąć talerz, bo tak się wzięłam za naleśniki, ale o talerzu na naleśniki to nie pomyślałam. No i my mamy jechać na te kajaki, ale no warunek jest taki, że ma być pogoda. I o ile w piątek u nas ma być około 28 stopni i przepiękna pogoda, o tyle w sobotę ma być 22 i ma lać deszcz i mają być burze z powrotem. Po prostu ta pogoda jest taka w kratkę u nas ostatnio. Naprawdę już szlag człowieka trafia. No, ja nie jestem osobą kapryśną, ale ta pogoda naprawdę zaczyna się robić dobijająca. Dzisiaj to w ogóle mnie boli głowa. Znaczy boli. Boli, nie boli. Ja mam czasami coś takiego, że ona mnie tak nyje. Tak jakby chciała zacząć boleć, ale jeszcze nie boli. Ale to nie jest takie normalne samopoczucie. Ja dzisiaj właśnie tak mam. Na taki mój stan nie działają żadne tabletki. Więc ja jestem taka przymulona, przygaszona. Och. Nawet pobyt u kosmetyczki mi za bardzo tej weny dzisiaj nie poprawił, ale wzięłam się za gotowanie. Zrobię naleśniki, zupka się już tworzy fajnie. Więc tak, naleśniki miałam robić wczoraj. Wczoraj w końcu dzieciaki zrobiły sobie pizzę, bo ja się po prostu najnormalniej w świecie nie wyrobiłam. W domu jest pobojowisko, jest kompletny nieogar taki, że po prostu, no nie wiem, wystawiliśmy mieszkanie do sprzedania. Jakby nam ktoś zadzwonił w tym momencie, że chce przyjść, to ja nie wiem, to no najlepiej to telefonu w ogóle nie odbierać. O, i jeszcze mi się włączyło, że muszę naładować baterię. No fajnie, a ja nie mam ładowarki, bo jest w lodziarni.
Także tak, tyle dla Was ponagrywam. Chyba dzisiaj już bardzo nie pogadam. Odezwę się do Was wieczorem. Zrobimy test szamponu kostki tej do... Test szamponu kostki. Test szamponu w kostce. Jestem sama bardzo ciekawa, bo ja go nigdy nie używałam. A w następnym filmie będziecie mieli test podkładu i test kremu. W sumie to będę testowała już teraz po kolei podkłady, kosmetyki, które miałam, bo już mi się część wykończyło. A z drugiej strony z tamtymi obskurkami, jakie miałam już co drugi wystąp, no to po prostu nie było jak nagrywać, no bo się na to patrzeć nie mogło. Jak ja obejrzałam dzisiaj swój haul z Lidla, to po prostu aż mnie zamurowało. Mówię, jak ja mogłam nagrać z takimi paznokciami haul? Po prostu masakra. Lepiej ich było w ogóle nie mieć, jak mieć coś takiego, co drugi wystąp. No dobra. To na razie kończę, żegnam się z Wami. Czekam jeszcze, może łaskawie mi kurier dzisiaj paczkę dowiezie, bo zrobiłam duże zamówienie w Sinsayu. Więc będziecie mieli też na dniach paczkę z Sinsaya, ale widzę, to DHL jedzie, a ja czekam na DPD. Dostałam informację już jakiś czas temu, że paczka została nadana, ale jakoś do tej pory nie trafiła. Niby do 9 mają czas, dzisiaj jest 8, więc do jutra jeszcze. Pożyjemy, zobaczymy, ale DPD już o tej godzinie to u mnie dawno było. Więc raczej dzisiaj paczki mieć nie będę. Dobra, kończę na razie, na chwilę obecną. Przyjarały mi się trochę moje naleśniki. Ale ja lubię takie, bo takie są najlepsze do naleśników z serem. A patelnia to jest Ambition, coś tego typu. Nie, to nie, to jest Galicja, moja ukochana Galicja, patelnia Galicja. W ogóle nie przywiera, w ogóle tłuszczu na nią nie trzeba. Są najlepsze patelnie na świecie. I są tanie, bo kosztują w granicach od 40 do 65 zł na promocjach. Często też są promocje na stronie Galicji. Więc tak, ja mam dużo pojemników na przykład z tej Galicji. Mam jeszcze taki na przykład fajny pojemnik, zaraz Wam pokażę i też Wam szczerze polecam. Tutaj się naciska i wtedy się wyciąga, a on jest tutaj gumowany, więc nic się nie wysypuje. A widzicie, jaki ciężki, załadowany w całości. To jest litr 60 bodajże pojemność i mówię, i bez tego fajnie, bo jest szczelny, nie dostaje się nic, więc ogólnie Wam bardzo polecam rzeczy z Galicji, bo są naprawdę fajne, Galicja dla domu. Dobra, tyle poleceń. Do zobaczenia do później. Będę nagrywała test szamponu. To się odzywam do Was. Do zobaczenia wieczorem w łazience mojej. Pa! No i hej kochani, przychodzę dzisiaj do Was z testem, tak jak obiecywałam. Testujemy szampon w kostce NATUREBOX. Zobaczymy. Jest tutaj napisane, pokazane. Tutaj, widzicie?
O, teraz, że trzeba namydlić normalnie ręce tym szamponem i następnie umyć włosy. Więc niby jedna kostka to jest tyle samo co dwie butelki 250 ml. No dobra, zaczynamy. Macie test taki na żywo. Ja jeszcze tego nie otwierałam. Możecie zobaczyć, że jest calusieńkie mydełko. Widzicie, o, jeszcze są napisy i z tej strony. Więc bardzo fajnie, bardzo przyjemnie pachnie już. Czuję zapach. Bardzo piękny zapach. No dobra, zaczynamy mycie głowy. Zobaczymy, jak to działa. Więc ja będę tak do góry nogami po swojskiemu i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Moczymy ręce, bierzemy mydło i zaraz zobaczymy. No już się coś tutaj ładnie pieni, zobaczcie. No, ale to chyba na moje włosy to trochę za mało. Albo za mało tego nabrałam. Ja to chyba powinnam tą całą kostkę wrzucić w głowę. Chyba długo będę myła tym szamponem. Czy ja tu dobrze przeczytałam na tym pudełku? No niby tak. To chyba tak trzeba w kółko. Nie wiem. Jakoś mnie to nie przekonuje. Może na krótkich włosach byłoby fajnie. O, już teraz się fajnie zaczyna pienić. Więc coś tam działa. Chyba miałam włosy zbyt suche. Noż nie mogę tego tak. To chyba nie dla mnie takie wynalazki. Tu mi spada.
Jak to ma być takie czasochłonne, no to ja chyba jednak wrócę do normalnego szamponu. Dobra. No coś tam zaczyna się dziać, ale ja chyba do takich cierpliwych osób to nie należę. Ogólnie bardzo przyjemny zapach jest. No dobra, rozpieniłam go. Zobaczcie. Świetnie się pieni. Trzeba było po prostu dobrze zmoczyć włosy, bo gdzieś widocznie mi nie załapało. Także szampon działa. Cudownie pachnie. Fajnie już czuję, że od skóry głowy mi fajnie odeszło. Ale fakt faktem takie mycie tą kostką, pomimo że kostka jest mniejsza, bardziej praktyczna na wyjazdy, ale jest no bardziej wymagająca. Czasu jednak trzeba troszeczkę więcej spędzić z tą kostką. Raczej po ten produkt więcej nie sięgnę, ale bardzo ciekawie było go testować. Chociaż zobaczymy. Moja Nikola ma teraz z tego szamponu szampon płynny, normalny. No pieni się już fajnie, ale jeszcze go troszeczkę pomaltretuję. Bardzo czasochłonne, ale całkiem niezłe.
Nie użyję jednak niczego więcej. Dzisiaj celowo umyję już tylko tym, żeby zobaczyć, jak te włosy później będą się zachowywały. Najwyżej jak coś będzie nie tak, to jutro zrobię kolejne mycie. Ale już widzę, że już włosy się dobrze umyły. Czuję to po prostu pod rączkami. Jeszcze mały masaż. Pieni się na pewno troszeczkę mniej niż zwykły szampon, ale jest fajny. No dobra, test już szamponu macie, widzicie, że się pieni, że da się, że jest to całkiem, całkiem fajne, ale dla bardziej cierpliwych. Ja już dalej myję swoje włosy, nakładam maskę, odżywkę i odezwę się do Was troszeczkę później, także do później. No i kochani, jak widzieliście, ja już włosy teraz umyłam. Włosy na pewno są bardziej takie, bym powiedziała, tępe, co jest pewnie zasługą naturalnych składników. Po tym szamponie oczywiście. Po normalnym ja mam z tej samej serii tutaj, bardzo proszę, w płynie. No i po nim takie włosy jednak nie są, są bardziej nawilżone, bardziej takie puszyste. Więc ten szampon, no niby powinno być to samo, jednak działanie jest troszeczkę inne. Na pewno jest dla osób, bardziej wygodny będzie dla osób z krótszymi włosami, bo ciężko jest go rozpienić. Pieni się praktycznie dopiero po drugim czy trzecim umyciu, ale jak już się rozpieni, to faktycznie pieni się świetnie. Po spłukaniu, mówię, włosy były takie dość tępe, więc no nie do końca jestem zachwycona tym produktem, pomimo że wiele osób ogólnie bardzo lubi ten produkt, bo ja słyszałam już o nim dobre opinie. Zaglądałam, zanim go użyłam, żeby wiedzieć, czy ja będę miała bardzo podobną. Nie, ja oczywiście mam jak zwykle inną. Teraz jeszcze idę zmywać makijaż, nakładam maseczkę, dzisiaj BIELENDA. BIELENDA? Tak, BIELENDA Black Tea to jest maseczka, którą Nikola mi kupiła z okazji Dnia Matki. Dwa w jednym, nawilżająca, ekstrakt z czarnej herbaty i lufa. Z czarnej herbaty lufa. Luffa. Także z tego miejsca się z Wami żegnam. Trzymajcie się cieplutko, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia pewnie jutro. Pa!